Właśnie odnalazłem masną bazę na moim serwerze. A to dlatego, że jest ona prowadzona przez masnego żula i zaraz zweryfikujemy, czy rzeczywiście jest to tak masna gildia, jak jej właściciel. No na sam początek oczywiście rzuca nam się w oczy ta farma bambusów. Jest ona no takich średnich rozmiarów, to nie jest największa farma bambusów, sorry, yy, tych kaktusów, bo no pamiętajmy o tym, że jak te kaktusy spadają, to one czasami wpadają w kaktusy i koniec końców te itemy no nie spadają do wody. Czasami po prostu giną w powietrzu, więc no uważam, że jest to dosyć taka średnia farma, mogłaby być większa. I widać, że te skrzynki są na bieżąco opróżniane, także masny żul tutaj no wbija co chwilkę i sobie to elegancko sprzedaje, żeby go nikt nie splądrował. Poza tym masny żul posiada w swojej bazie taki enchant z kowadełkiem oraz są tutaj jakieś zakoblowane takie skrzynki, zobaczcie, tylko dlaczego jak ja to otwieram, to się otwiera jedna skrzynka, pojedyncza, tutaj tak samo. Wyszedł z Vanisha i to otworzył. A, to dlatego, ale dziwny błąd, słuchajcie, odkryłem. No, trochę tych itemków jest tutaj w tej skrzynce, co by nie było. A czy waszym zdaniem masny żul zbudował masne państwo? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Ale jeśli uważasz, że potrafisz lepiej, no to dołączaj na Pixel Park, zbuduj swoją bazę, a ja nagram z niej odcinek.